Przede wszystkim wydaje mi się, że jest bardzo dużo podobieństw. Oczywiście mówię, konsument, klient zachowuje się, mówię, w sieciach, mówię, detalicznych w różnych krajach bardzo podobnie. Są pewne atrybuty, które oczywiście są bardziej wzmocnione w różnych geografiach i wydaje mi się, że jeśli patrzymy na Chorwację, to bezwzględnie jest to taki obszar geograficzny, gdzie ważna jest wygoda, bliskość sklepów, tak? Z tym oczywiście idzie też dość wymagająca jakość i świeżość produktów ze względu na to, że mówię, jest to taki, a nie inny też klimat i część życia, jakby można powiedzieć, spędza się na zewnątrz, stąd tak naprawdę świeżość tych produktów, na co sieć Studenac kładzie dość dużą tak naprawdę uwagę, rozbudowując te kategorie. Cena, no nie ucieknę od ceny i powiem, że cena jest oczywiście istotna, natomiast my mówimy zwykle o jakiejś tam tak naprawdę kombinacji wartości dla klienta, czyli właśnie połączenia tego, na ile tak naprawdę ten sklep jest blisko, na ile ma pełną codzienną ofertę, która jest potrzebna i na ile tak naprawdę ta cena jest akceptowalna, nie najniższa, ale akceptowalna dla danej społeczności. To jest jedna rzecz. Wydaje mi się także, że w ramach samej Chorwacji my mamy też dość dużo, jakby można powiedzieć, zróżnicowanego klienta, bo nasza sieć de facto występuje wszędzie. Czyli mamy sklepy na wyspach, sklepy na wybrzeżu i sklepy na lądzie. W dużych miastach, średnich miastach i małych miastach. W związku z tym tak naprawdę ten klient, wydaje mi się, ze względu na tą specyfikę jest też zróżnicowany. I kolejną, można powiedzieć, już różnicującym też elementem jest to, że my tak naprawdę w okresie od maja do października nagle mamy 20 parę kilka milionów turystów odwiedzających Chorwację, tak? I to są turyści, którzy przybywają z różnych krajów europejskich. Oni oczywiście oczekują lokalnych produktów, ale oczekują też takich produktów, które czasami znają też u siebie. Więc stąd tak naprawdę dobór różnej palety produktowej jest złożony, bo musimy na ten okres czasu zastanowić się, co jest ważne dla danych klientów, bo ten klient jest wówczas nie tylko klientem lokalnym, tylko klientem tak naprawdę lokalno-turystycznym.